Dzisiaj mamy bardzo duże zestawienie i gdy scrollujemy, to uciekają nam nagłówki. Jak pójdziemy sobie w prawą stronę, no to uciekną nam z kolei informacje o tym, jakiego klienta dotyczą dane. I teraz popatrz, będziemy chcieli zablokować okienka. Mamy w zakładce widok polecenie zablokuj okienka. No i mamy po pierwsze opcję 3. Zacznijmy od tej. Zablokuj górny wiersz. Klikam i ponieważ pierwszym wierszem widocznym na tym ekranie jest wiersz pierwszy, no to siłą rzeczy on zablokował nam wiersz pierwszy. I nie o to mi chodziło. No więc zobacz, robię odblokuj okienka i teraz, jeśli tak przeskroluję moimi danymi, że pierwszym widocznym wierszem będzie wiersz czwarty i użyję polecenia zablokuj górny wiersz, to wtedy zobacz, zablokuję prawidłowo. Czyli on blokuje tak naprawdę nie pierwszy wiersz, tylko pierwszy widoczny wiersz. Jeśli teraz zablokuję polecenie zablokuj pierwszą kolumnę, no to zobacz, że zablokuje nam tylko kolumnę A, ale zobacz, co zrobił z wierszami. Odblokował nam wiersze. Natomiast ja potrzebuję mieć taką opcję, żeby były widoczne pierwsze cztery wiersze i dwie pierwsze kolumny. Czyli polecenie zablokuj górny wiersz, zablokuj pierwszą kolumnę nie do końca mi odpowiada, więc robię odblokuj i teraz popatrz, zrobimy taką opcję. Jeśli chcę widzieć cztery pierwsze wiersze, to staję w wierszu piątym, więc staję sobie w tej komórce. Jak chcę widzieć dwie pierwsze kolumny, czyli kolumnę A i B, to staję w kolumnie C. Czyli muszę stanąć konkretnie w komórce C5, żeby wszystko, co będzie tutaj po lewej stronie i nad kursorem, nad miejscem, w którym ja stoję, zostało zablokowane. Wtedy przechodzę do okienka zablokuj okienka i wybieram tę pierwszą opcję. Zobacz, zresztą nawet na niebiesko masz tu zaznaczone, że będą blokowane i wiersze, i kolumny. Zablokuj okienka i w tym momencie popatrz, cztery pierwsze wiersze zablokowane, a dodatkowo, jak będę się scrollowała w prawą stronę, no to mam kolumnę A i B. Natomiast oczywiście od tego momentu musisz bardzo pilnie pilnować danych, dlatego że ja to nazywam, że dane Ci się zaczną chować pod parapet, czyli wlazły nam tutaj pod wiersze, albo za firankę, czyli schowały się za kolumnę A i B. Więc czasem niestety tak się zdarza, że stajemy w tą komórkę teraz, piszemy funkcję, że chcemy zrobić sobie dzień z komórki, no i patrzymy, no dobra, to z F5, tylko zobacz, stoimy w wierszu 50. Jeśli ja to zatwierdzę, to zobacz, na czym polega problem. Jak zrobiłam zablokuj okienka, to tutaj mam pełno pustych wierszy, przy czym to moje obliczenie wcale nie tyczy tego wiersza, bo tu jest napisane 9 grudnia, a nie 30. Więc jak zrobisz sobie zablokuj okienka, to pamiętaj, że wprowadzanie danych potem trzeba bardzo pilnować, żeby wprowadzać je od właściwego wiersza. A na razie Excel i zrobione.